Hej, dzień dobry, witamy się z Wami bardzo serdecznie i zapraszamy na film. 5:50, poniedziałek rano, zaczynamy dzień. Za oknem jeszcze noc. Ciemno, wszyscy śpią, tylko ja i Matylda rządzimy. Matylda już na dworze. Dobra, bierzemy się za tą kawę, bo bez tego ani rusz. Nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj jest Blue Monday, najbardziej depresyjny dzień w roku. A zobaczcie, jaka piękna pogoda, chociaż tyle nam się udało. Najbardziej depresyjny dzień w roku to powinien być wczoraj. Wczoraj była tragedia, a dzisiaj jak pięknie. Zimno, ale pięknie. Tadam, przedstawiam Państwu ten oto makaron do spaghetti. Gwiazda dzisiejszego dnia. A tak całkiem poważnie, słuchajcie. Używaliście, bo zamierzam to właśnie przetestować. Co tu piszę? Nigdy tego nie miałam. To jest ten tak zwany makaron koniak. Słyszałam o nim dużo. Widziałam go u innych ludzi, ale nigdy go nie miałam. Nawet nie wiem, jak to się robi. Trzeba to przeczytać. <laughs> Boże. Odcedź makaron, następnie przelej pod bieżącą wodą. Nadaje się do spożycia na zimno lub można go podgrzać w kuchence mikrofalowej lub na patelni minutka, dwie. Wiecie co? Właśnie to tam pal licho, że można go tam podgrzać czy nie podgrzać, ale to, co jest najfajniejsze, widzicie tu? Czekajcie, kurczę, akurat nie widzicie. 6 kalorii. Wartość energetyczna w 100 gramach 6 kalorii. Tłuszcz 0, węglowodany 1,3, w tym cukry 0, białko 0, sól 0. Czyli tak naprawdę 0 mający, nic nie mający. Kurczę, jak on nic nie ma, to za co my płacimy? To tak na boku, żartowałam. Żartowałam. A ile jego jest? Poczekajcie, bo to jest go 200, po odsączeniu 200 gram, czyli 12 kalorii. No, powiem Wam, że alternatywa całkiem, całkiem dla jakiegoś takiego bardziej kalorycznego sosu, żeby sobie odjąć na przykład na ziemniakach czy makaronie, no super sprawa. Dobra, ja spróbuję go przygotować, pokażę Wam i sprawdzimy, czy to jest warte zachodu, czy to jednak lepiej sobie darować. A Wy, jeżeli używaliście, podzielcie się opinią w komentarzach, bo powiem Wam szczerze, tak naprawdę to ja już ten makaron widziałam dawno, dawno temu.
Tylko jakoś sobie tak nie zakodowałam, czy on jest dobry, czy on jest niedobry, jaka była opinia na jego temat, nie wiem. Także dobra, ja się poświęcę i spróbuję. Mam nadzieję, że nie będę tego żałować. O, a tu jeszcze co tu jest? Bezglutenowy, gotowy do spożycia bez gotowania, 100% wegan. Czyli dla wegan też jest ok. No dobra, testujemy. Jest zagrzany, bo ja go oczywiście zagrzałam. Ja go teraz spróbuję. Wiecie co, on faktycznie nie ma smaku. Kompletnie nie ma smaku. Ej, ale to nie jest złe. Naprawdę ja sobie zaraz dam trochę sosu. I podejrzewam, że nie głupie połączenie. Poczekajcie, ja to jeszcze sprawdzę z sosem. Szybka aktualizacja odnośnie tego makaronu, bo oczywiście przecież zjadłam i nie nagrałam. Wiecie co, makaron jest naprawdę bardzo fajny, z jakimś sosem. Ja jadłam akurat z gularzem normalnie, powiem Wam świetnie. Jak dla mnie, bo w ogóle ta konsystencja jest taka troszeczkę inna. On jest taki jakby gumowaty, taki trochę ciągnący się. Na pewno nie ma konsystencji zwykłego makaronu, więc spróbujcie sobie, bo nie jest złe. Myślałam, że będzie gorsze. No ja jestem na tak, od czasu do czasu. No i jeszcze ta fantastyczna ilość kalorii. Jeżeli komuś zależy, żeby trochę te boczki zredukować, super sprawa, naprawdę. Ja polecam, ja jestem na tak. Sprzątam łazienkę, dlatego Was tutaj tak na chwilę wzięłam ze sobą. Zobaczcie, ja zawsze do sprzątania łazienki używam czegoś takiego. Akurat nie chodzi mi tutaj o firmę W5 z nabłyszczaczem, bo to może być każdy inny. Ale słuchajcie, to na krany, na wszystkie takie stalowe, metalowe elementy i to jest po prostu jakieś niewiarygodne działanie. Wystarczy na ręcznik papierowy czy na szmatkę nalać trochę tego i przetrzeć. I powiem Wam, że kamień, Jezu, no osadza się 10 razy wolniej. I te baterie są długo, dłużej czyste, bo nawet w ogóle woda po tym spływa, słuchajcie, jak po takiej szklanej tafli. To tak jakby zabezpiecza, impregnuje. Widziałam kiedyś ten sposób na TikToku i powiem Wam szczerze, naprawdę jest godny polecenia. Więc jeżeli ktoś jeszcze o tym nie słyszał, to łapcie i próbujcie, bo naprawdę to jest petarda. Petarda godna polecenia. A tak jak mówię, płyn nadaje się... O no, nalałam sobie do wanny, bo mi się tu już zakrętka uszkodziła, bo mój to taki zmaltretowany. Ale to nic, będę miała błyszczącą wannę.
A co tam? Kto komu zabroni mieć nabłyszczoną wannę? Nie wiem, czy dobrze widzicie, bo ja tu mówię przez okno z kotłowni, ale zobaczcie, jak się Oluś wyluzował. Normalnie zasnął chłopak. Szyja leży, to znaczy się, że alpak śpi totalnie. Idę im dać jeść. O, o, o. Już mnie usłyszał skubaniec. Albo go wiatr poderwał. Dobra, sypię im jeść i idę im dać obiadek. A teraz już Alvin dołączył. Normalnie mnie obczajają. On już mnie widzi tu przez okno. Chłopaczki sobie jedzą. Obiadek. Szafciu też. Tam reszta. Tutaj też. Obiadosko jest skonsumowany. A wiecie co? Pokażę wam zaraz mojego sąsiada, bo chyba wam jeszcze o nim nie mówiłam. Takiego jegomościa mamy fajnego. Kuba, przedstaw się. Pomachaj ogonem albo kopytkiem. To jest Kuba, nasz sąsiad. Bardzo stary konik. Jest tu już ho, ho, ho. Dłużej od nas. Został sobie tak jeden sam. Jest przepiękny. Jest przepiękny, mądry koń. Tak, najpiękniejszy nos świata przyszedł. Alpaki obdarowane, jeszcze te i koty, nie? Jeszcze te i koty. Wszyscy ponakarmiani. O, łapa. Słuchaj, a o co to... <laughs> O co ten manifest? Że tak zapytam. O co ten manifest? Co pies by chciał? O, na kota patrzysz. Co ta pieska by chciała? Bo ja już nie wiem. Co? Dziecko? Żeś ty normalnie mordziaszko. Dobra, słuchajcie. Z apetytem i psim nosem nie wygrasz. Aha, no właśnie, nie wygrasz. Trzeba. <laughs> O, to łapą, ciach. Pospiesz się, dawaj. Ileż można do ciebie mówić, kobieto, prawda? Ileż można do ciebie mówić? Już, o Boże, zmęczony, zaspany pies. Ciężka sprawa, co? Ciężka sprawa taka. Trudne sprawy, normalnie.
Ty mój nosie, najcudowniejszy. Dobra, wiejemy. Wiejemy, Mati. Nie? Wiejemy. O Boże, moje fafle kochane. Moje fafle takie. Ja nic nie mam. Uuu, coś tu chyba było jedzone, co? Aha, dobra. Prawie piona, uciekamy. Wiecie co? Tak sobie siedziałam teraz, przeglądałam YouTube'a i powiem Wam szczerze, że ja nie wiem, czy to tylko ja mam takie wnioski, czy faktycznie tak jest. Matko, na niektórych kanałach to się po prostu nie da oglądać. Słuchajcie, to się nie da oglądać. Ja mam wrażenie, że te kanały to są chodzące banery reklamowe. A najbardziej mnie śmieszy, jak oglądasz i tak. Przykładowo teraz, czysto przykładowo. Jeden dzień. Używam takiego kremu, takiego podkładu, takiego tuszu do rzęs i takiej szminki, pomadki, jak zwał, tak zwał. Najlepsza, super, używam od lat, miesięcy, sprawdzona. Na drugi dzień leci już inne. Inny krem, inna pomadka, inny tusz, jakieś tam następne cienie. O matko, najlepsze, lepszych nie było, ona lepszych nie zna, nie miała, nie potrzebuje, tylko te poleca. A z jej kodem zniżkowym to już w ogóle jest po prostu, słuchajcie, za darmo. Okej, trzeci dzień i od nowa, inna marka i tak dalej. Ludzie, ja się wcale nie dziwię, tak jak ostatnio słuchałam, że firmy coraz częściej wybierają małe kanały do współpracy, bo są one bardziej autentyczne. No przecież to zwariować można. Ja nie wiem, czy ci ludzie myślą, że ich widzowie, ludzie oglądający mają, no nie chcę tu brzydko mówić, ale nie myślą, nie wyczają takich rzeczy. Przecież to widać na pierwszy rzut oka. Jakieś kłaki mnie tutaj łaskoczą. Przecież to widać na pierwszy rzut oka i to, słuchajcie, to jest po prostu jakieś takie aż, no, rażące. Ja nie wiem, wy też zaobserwowałyście coś? Zaobserwowaliście, przepraszam. Przepraszam panowie, bo wy tutaj też jesteście. Nie wiem, jak mężczyźni z tego, znaczy jaki punkt widzenia na to mają mężczyźni, bo no jakoś tak, nie wiem, aż jestem ciekawa waszego zdania, możecie się wypowiedzieć w komentarzach. Ale tak naprawdę powiem wam, że to po prostu już się robi naprawdę takie niesmaczne, bo ja rozumiem wszystko, ja rozumiem, że to jest praca, że trzeba zarabiać, utrzymać to wszystko, no ale ludzie, bez przesady, no litości, no przecież jakaś autentyczność kanału, marki i tak dalej, a każdy kanał to jest marka własna, no przecież jest potrzebna. Następne, co też się tak rzuca w oczy, ja to nazywam, może tak, nie powinnam tego nazywać, ale ja to tak nazywam płaczek żydowski.
Wchodzisz na kanał dzisiaj to, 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 tamto, wszystko na nie. Następnego dnia to, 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 tamto, sramto. I to wiecie co, to są tak błahe powody i tak prozaiczne, że mnie to po prostu drażni. Bo naprawdę ludzie mają problemy i to takie autentyczne, normalne problemy, często przeszkody nie do przeskoczenia, a tu jakieś, bo tamten dostał współpracę, a ona nie. Bo ona jest słynną youtuberką i ona czegoś tam... Jezu, no przecież to ludzie z księżyca się zerwaliście, czy co? A może ja jestem dzisiaj jakaś taka czepialska, ale nie wydaje mi się, słuchajcie, no wypowiedzcie się na ten temat, bo powiem wam szczerze, że ostatnio to mi się bardzo rzuca w oczy i tak mnie to trochę kuje, bo kurczę, no naprawdę. Jest tyle w takich, znaczy nie jest tyle, tak, jest też tyle, ale można w tak fajny sposób prowadzić kanał, w tak naturalny, normalny i tak jak ja już powiedziałam, ja bym chciała, żeby ten kanał był taki podnoszący ludzi na duchu, mój kanał. I zawsze będę dążyć do tego, żeby on był jednak taki, słuchajcie, wesoły i nie będę nagrywać, jak będę miała jakiś paskudny humor, bo uważam, że to nie powinno tak działać, że to powinno działać. Oczywiście, kiedy mnie coś tam zdenerwuje, to pewnie się wyżalę, tak jakby chociażby teraz, ale powiem wam szczerze, że ostatnimi czasy to mnie naprawdę nieźle tak w uszy kuje, bo coraz więcej tego jest. Albo normalnie baner, reklama, lepiej jak na TVN-ie czy Polsacie, 30 minut film, 30 minut reklam. Jezu, przecież to się oglądać nie da. Normalnie w telewizji to wychodzisz sobie, no oglądając telewizję, wychodzisz sobie zrobić kanapkę, czy herbatę, czy kawę, albo idziesz się, zdążysz wykąpać, przychodzisz i masz czas. No, naprawdę. Nagadałam się, nagadałam, <laughs> powiedziałam, co wiedziałam. Jezu, ja się ostatnio strasznie przejęzyczam. Spieszę się. Ekspres. Bo jeszcze musi być jedna kawa, bo bez tego nie da rady. Jak się wstaje o 5, to słuchajcie, to tej kawy musi być trochę więcej. No i zapomniałam, o czym chciałam powiedzieć. No i nie przypomnę sobie, no. Jak to się mówi, cięcie, sprawdzam. Wiecie co?
Ja to jednak jestem the best. Nie dość, że sobie nie przypomniałam, to jeszcze wcale tego nie nagrałam, bo nie włączyłam w ogóle nagrywania. Także dobra, kończę ten temat. Powiedziałam, co wiedziałam na temat tego, co myślę. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale ja naprawdę uważam, że dużo przyjemniej ogląda się kanały, w których się wchodzi. Jest taki normalny lifestyle, takie normalne życie, normalna codzienność. Pewnie, że są problemy, bo kto ich dzisiaj nie ma. Ale to wszystko jest przedstawione w taki naturalny sposób i zupełnie inaczej odbiera się taki kanał. Ja nie wiem, to jakoś tak mi się wydaje, że bardzo dużo tego wszystkiego się zatraciło w tej pogoni, w tej sztuczności i w tym wszystkim. Ale dobra, nie będę się już rozwodzić nad tym tematem. Piszcie, jakie jest wasze zdanie? Czy myślicie podobnie jak ja, czy być może ja się po prostu mylę, bo ja jestem, słuchajcie, tylko człowiekiem i ludzką rzeczą jest się mylić. A teraz, wiecie co, robię sobie kawę i chciałabym powiedzieć, idę odpocząć, ale nie ma lekko. Idę do drugiej pracy. No. Idę do drugiej pracy, także jakbym się już tutaj nie odezwała, bo różnie może być, to pozdrawiam Was serdecznie. Jak zwykle dziękuję za każdy komentarz, dziękuję za każdą łapkę, za każdą subskrypcję. Oby tak dalej. Cieszę się, że jesteście, cieszę się, że Was przybywa. Zapraszam i do zobaczenia, mam nadzieję, w następnym filmie. Cześć, trzymajcie się, dzięki.